Siema, ja jestem Trzeci, a w dzisiejszym odcinku opowiem wam o skinie do Colette, który już niedługo zostanie dodany do gry, ponieważ został on jakby zwycięzcą po prostu w akcji Supercell Make. Zaraz po prostu o tym skinie wam poopowiadam, powiem m.in. kiedy on będzie po prostu w grze oraz po prostu ile ten skin będzie kosztował.
A więc myślę, że dzisiejszy odcinek będzie naprawdę bardzo ciekawy, ale zanim jeszcze zacznę o tym wszystkim opowiadać, no to jeśli jesteście nowi na moim kanale, to zostawcie subskrypcję, najlepiej wraz z dzwoneczkiem, abyście otrzymywali powiadomienia o moich filmach oraz zostawcie łapkę w górę pod tym filmem, jeśli chcecie więcej odcinków tego typu na moim kanale. No i zapraszam do opisu tego filmu, ponieważ tam znajdziecie moje wszystkie social media oraz moje dwa kluby Brawl Stars, z których jeden jest nawet top 50 Polska. No i napiszcie w komentarzu Colette, a ja przypnę wam serduszko. No teraz myślę, że nie ma co przedłużać, lecimy z tematem dzisiejszego odcinka. A więc na sam początek warto by było pokazać, jak ten skin wygląda, a więc właśnie tutaj macie go na ekranie, no i tak on właśnie wygląda. No i słuchajcie, ten skin został stworzony w ramach akcji Supercell Make, która polega na tym, że po prostu gracze tworzą po prostu skiny do danej postaci, która jest akurat w po prostu aktualnej akcji właśnie Supercell Make. No i w tej akurat akcji była Colette, no i właśnie do Colette trzeba było stworzyć skina, a inni gracze po prostu głosują na skiny stworzone przez innych graczy, no i po prostu skin, który otrzyma najwięcej głosów, wygrywa i zostaje dodany do Brawl Stars. I właśnie ten skin, którego tutaj widzicie, wygrał właśnie tą akcję Supercell Make, no i właśnie ten skin będzie niedługo w grze. No a teraz powiem wam, kiedy ten skin pojawi się w grze, a więc tak naprawdę, no oczywiście data nie jest znana, ale słuchajcie, no ten skin tak naprawdę wygląda mi na skina, który po prostu może zostać dodany tak naprawdę w każdym dniu w roku, ponieważ nie jest to jakiś świąteczny skin, czy wakacyjny, czy jakiś zimowy, więc to jest tak naprawdę taki uniwersalny skin, który może się pojawić w każdej chwili. No i wydaje mi się, że ten skin pojawi się po prostu w najbliższej aktualizacji, więc po prostu wydaje mi się, że ten skin pojawi się właśnie gdzieś po wakacjach. Właśnie w najbliższej aktualizacji, więc musimy tak naprawdę wyczekiwać tej najnowszej aktualizacji. Na pewno to będzie po wakacjach, bo wiadomo, że kolejna aktualizacja po prostu nie pojawi się już w wakacje, tylko po wakacjach, a więc moim zdaniem właśnie wtedy powinien się pojawić ten skin. Okej, a więc teraz powiem wam o również bardzo ciekawej rzeczy, a mianowicie ile ten skin będzie kosztował. A więc no generalnie najpierw nad czym warto się zastanowić, to to, czy ten skin będzie za Star Pointsy, czy za gemy. A więc wydaje mi się, że generalnie ten skin będzie za gemy, ponieważ do tej pory wszystkie skiny właśnie, które zostały dodane do Brawl Stars w ramach akcji Supercell Make, były za gemy, więc wydaje mi się, że ten skin również będzie właśnie za gemy. No a teraz pytanie pojawia się, ile dokładnie gemów ten skin będzie kosztował, a więc no generalnie tak ogólnie, no to zawsze skiny właśnie w ramach akcji Supercell Make kosztowały po 150 gemów i szczerze mówiąc ostatnim skinem, który został dodany w ramach właśnie tej akcji, był skin do Nity, Wielorybia Nita, i tam ku mojemu zaskoczeniu ten skin po raz pierwszy w ogóle, bo tak to zawsze właśnie kosztowały wszystkie skiny z tej akcji stworzone przez graczy 150 gemów, a ten skin Wielorybia Nita kosztuje 80 gemów i moim zdaniem jest to szczerze mówiąc niesprawiedliwe wobec innych, ponieważ no jakby każdy się stara jak najbardziej może, wiadomo, a tamte skiny były po 150 gemów, a ten wielorybianita po 80 gemów, po prostu kosztuje 80 gemów. No i jest to moim zdaniem trochę dziwne, tego się totalnie nie spodziewałem. No i tutaj w sumie, jeśli chodzi o tego skina do Colette, o którym jest dzisiejszy odcinek i ile on będzie kosztował, no to oczywiście wiadomo, cena nie jest jeszcze potwierdzona, ale wydaje mi się, że ten skin będzie kosztował 80 gemów, ponieważ tak to kiedyś skiny kosztowały po 150 gemów, więc może teraz po prostu Supercell przerzuca się na cenę 80 gemów. Też wydaje mi się, że skin ten do Nity jest chyba ładniejszy moim zdaniem i wygląda, ma raczej więcej szczegółów, tak mi się wydaje przynajmniej. No i kosztuje on 80 gemów, a ten ma trochę mniej, więc wydaje mi się, że ten tym bardziej będzie kosztował 80 gemów. No po prostu kiedyś kosztowały skiny po 150 gemów, a teraz moim zdaniem będą kosztowały po 80, więc no właśnie tak podsumowując, ten skin moim zdaniem będzie kosztował 80 gemów. Okej, a więc w dzisiejszym takim szybkim, informacyjnym odcinku, w którym opowiedziałem wam właśnie o tym skinie do Colette, który zostanie niedługo dodany do Brawl Stars, powiedziałem właśnie tutaj, ile on będzie kosztował oraz kiedy on zostanie dodany, moim zdaniem oczywiście, więc mam nadzieję, że ten film wam się spodobał, no i w dzisiejszym odcinku to było na tyle, także zostawcie łapkę w górę pod filmem, jeśli właśnie ten film wam się spodobał. Oczywiście nie zapomnijcie również o subskrypcji mojego kanału, aby być na bieżąco z moimi filmami. No i myślę, że już nie ma co przedłużać tego filmu, no i teraz tak naprawdę pozostaje nam tylko czekać, kiedy ten skin zostanie dodany do gry. No i po prostu czekamy sobie na tego skina i po prostu jestem naprawdę ciekawy, ile ten skin będzie kosztował, ponieważ właśnie ostatnio ta wielorybianita totalnie mnie zaskoczyła z tą ceną 80 gemów, więc no zobaczymy jak to teraz będzie wyglądało, więc pozostało nam właśnie tylko czekać, a więc ja już nie przedłużam tego filmu, także to było na tyle, trzymajcie się, no i cześć!